Za czym kolejka to stoi?
No do tego odrzutowca zobaczymy, co to Polacy kupili, ile to, czy to jest warte tych pieniędzy.
Czy to warte tych pieniędzy, co?
Tak, bo tak sądząc po wymiarach trochę mały, prawda? <laughs> Nie, żartuję, to był żart oczywiście, no nie? No wiadomo, zaawansowana technika, bardzo dobrze coś się dzieje, coś kupują, coś, coś wymieniają, bo sami wiemy, jaka jest sytuacja, prawda? Tylko powinien, główny nacisk moim zdaniem powinien pójść na to, żeby to był umowa offsetowa, żeby była zawarta tak, żeby najwięcej komponentów było produkowane tutaj w Polsce. Przecież mamy długie tradycje lotnicze i tak dalej. I ja jestem za tym, żeby to było bardziej w Polsce kupowane i więcej, jak najwięcej tego było robione w Polsce, prawda? Te rakiety do tego typu samolot można robić u nas w Mesku. No nie, nie wiem, dlaczego są kupowane w, w Ameryce. Także to jest moje prywatne zdanie, ale co chodzi o zakup tych samolotów, jak najbardziej za.
A zapytam jeszcze o taką rzecz w ogóle, co pan myśli o tym e, przedsięwzięciu tutaj, o tym Air Show w Radomiu. Jakie wrażenia? Nie wiem, czy pan jest pierwszy dzień, czy był też wczoraj?
Ja już nie, byłem, ja byłem ileś lat temu, prawda?
Okej.
Jak najbardziej za. Im bardziej ludzi, ludzi trzeba bardziej zaznajamiać z tą techniką wojskową, z tym uzbrojeniem, tak jak widzimy, że nie same samoloty, tylko różne tu jest uzbrojenie pokazywane, jak najbardziej za, prawda? Żeby to ludzie mieli świadomość też, na co idą pieniądze, ich, ich pieniądze, jak, jak jest to wykorzystywane i co w przyszłości zamierzają kupić. I to jest...
A jakie wyobrażenie właśnie, bo pan ma ten punkt odniesienia, był pan kiedyś, no i teraz parę lat minęło i właśnie zmieniło się pod tym względem, jeżeli chodzi o sprzęt, jeżeli chodzi o tego typu właśnie event, tak to nazwijmy.
Tak, to jest kolosalna zmiana, kolosalny, kolosalny przeskok techniczny, prawda? Ja, ja byłem czołgistą na siedem dwójce, a teraz jak patrzę na te Leopardy, na Abramsy i tak dalej, to jest naprawdę, to jest już kosmos, prawda? Sam, sam system dowodzenia, naprowadzania i tak dalej, walka ta elektroniczna, no nie, to jest w ogóle przeskok technologiczny. Samo to, że jak, jak jest, to jest już bardziej takie techniczne, prawda, takie rzeczy. I ja jak najbardziej, to jest bardzo dobrze, nawet indywidualne wyposażenie żołnierza, jak było kiedyś, jak jest teraz, no nie? Sama ta broń, która pochodzi z Radomia, te, te sławne groty, no nie? Te dwójki, co teraz wyszły, zmodernizowane i co można do nich doczepić? Można laser, można kolimator. Kiedyś do Kałasznikowa nie było tej szyny Picatinny, to był goły karabin, no nie? Kamizelki teraz te, te nowe, nowe wchodzą, dużo są lżejsze. Obuwie, jakie było kiedyś, jakie jest teraz, no nie? To, to chodzi indywidualne wyposażenie żołnierza. Termowizja, noktowizja, te nowe hełmy, to jest tak samo przeskok, no nie? Zaczynamy od żołnierza, kończymy na tym zaawansowanym sprzęcie typu Patriot, czyli obrona i, i tak dalej, no nie? Te drony, bo przede wszystkim teraz z doświadczenia tego, co jest na Ukrainie, to mamy teraz do czynienia drony, jak olbrzymią rolę, prawda, pełnią, co chodzi na polu walki. Czyli tak zwany, to kiedyś było głębokie rozpoznanie, że człowiek szedł, tam musiał radiostację rozwinąć i tak dalej, to wymagało czasu. W tej chwili to jest skrócone, mamy dron, mamy tak zwane, tak zwane w polskim wojsku, w natowskim mamy gridy, podajemy współrzędne i więcej tych cyferek, bardziej mamy dokładne. No.
To, co pan opowiada, jest naprawdę niezwykle, niezwykle ciekawe. Chyba pozwolę panu już spokojnie dojść do tego F A trzydzieści pięć. Dzień dobry, tak podejdę od razu. Widzę, że zdjęcie z Herkulesem było. E, wielopokoleniowe widzę tutaj spotkanie, jak sądzę.
Jest, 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 dokładnie.
E, no właśnie, panowie, co myślicie w ogóle o tym wydarzeniu tutaj? E, to, co tutaj się dzieje dookoła Air Show, podoba się?
No elegancko, wszystko przygotowane, jak na razie jest ok.
Przyjechaliśmy trzysta kilometrów, ale warto było, tylko pogoda, żeby się wy-, niebo wyczyściło. Wczoraj oglądaliśmy transmisję radiową na internecie, cały dzień żeśmy siedzieli, także te wszystkie samoloty już w niebie <laughs> widzę po tym.
To nasze dzieło.
Także jesteśmy zadowoleni, no czekamy na rozpoczęcie tej imprezy.
E, Tutaj oglądamy teraz Herkulesa. Robią wrażenie te maszyny, które tutaj widzimy na tej płycie.
No, oczywiście, oczywiście. E, Dla mnie to marzenie z dzieciństwa po prostu i myśmy tutaj, jak pan zauważył, wielopokoleniowo, my dwadzieścia lat tutaj się wybieramy i z różnych powodów e, co roku była jakaś przeszkoda i w tym roku założyliśmy sobie, że po prostu musimy przyjechać i przyjechaliśmy, ja mieszkam w Irlandii, dwa i pół tysiąca kilometrów stąd z synem razem i przyjechaliśmy tutaj po prostu, bo bardzo warto, tak? No jest to maszyny robią wrażenie.
No tym bardziej, że jakbyś pewnie przyjechał jeszcze parę lat temu, to by nie było tego wszystkiego, a to rzeczywiście się zmienia w mgnieniu oka.
Nie, no to cały czas się zmienia i to coraz więcej mamy sprzętu. Kiedyś był tylko w cudzysłowie komunistyczny, a w tej chwili już mamy przekrój całego świata, tak? Bo tu widzę i Anglicy, i Amerykanie są. Wczoraj żeśmy ten angielski samolot oglądali, Belgia, Szwajcaria, ta y, formacja, która jest akrobatyczna, no to było coś wspaniałego. No wszystko. No to, i ten nocny, no żałujemy, że nie byliśmy wczoraj na tym nocnym.
E, A
No to było...
no absolutnie przepiękne to było i rzeczywiście mogę potwierdzić, ale mam jeszcze jedno pytanie. Widzieliście też ten sprzęt tutaj stacjonarnie stojący, mam na myśli czołgi i tak dalej, no myślę, że też warto.
Jeszcze nie. No młody na to liczy, bo byliśmy ostatnio z okazji Święta Wojska, ale nie można było wejść do tych czołgów, było to wszystko takie ograniczone, mała ilość, a w tej chwili tu jest tego sprzętu, to co czytałem na razie bardzo dużo, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Super, że użyję takiego słowa, jak, jak sądzę dziadek powiedział, młody, jak się młodemu podoba?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Co tutaj tak najbardziej, naj, największe na tobie do tej pory zrobiło wrażenie?
Mm. Na razie ten Herkules.